Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami typy na środę. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na filmik. A partnerami kanału są STS, zakłady bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować, wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostaną dla Was dostępne. Zaczynamy od środowych bombeczek. Mamy belgijskie Leuven z klubem Bryż na jedynce za 5,60. Kolejna jedynka to Atromitos z Olympiakosem za 7,80. Asteras Karaiskakisem na dwójce za 4,40. Gijon Alcorcon dwójeczka 6,20 i Unionistas z Elche jedynką 8,50. Tak wyglądają bombeczki ze środy, a kursy powyżej 2,0 to Crystal Palace w meczu z Southampton za 2,30, Barrow przegrywa z Ipswich za 2,0, Mechelen u siebie przegrywa z Gentem za 2,20, Leonesa Leganes dwójeczka 2,25, Twente przegrywa z Feyenoordem za 2,0, a Mladost ogrywa Napredak za 2,30, Menemenespor z Denizlisporem na jedynce 2,85. No i środowe remisy: Union z Freiburgiem 3,30, Legia z Zagłębiem 4,40, PAOK Xanti 3,30, Excelsior Groningen 3,45, Arges Sepsi 2,90 i Tunezja Egipt 3,0. Takie środowe remisy dla Was przygotowałem. A kupon królewski dość ciekawy i nietypowy w ten dzień. Mianowicie na środę mamy Crystal Palace z podpóreczką w meczu z Southampton za 1,35, wygrana Lipska z Augsburgiem za 1,50. No i wielki kurs jak na kupon królewski, bo aż 4,0. 4,0 jest w totalu. U innych buków znajdziecie pewnie większe te kursiki. Remis między Legią a Zagłębiem. Moim zdaniem pozycja na kupon królewski. Dlaczego? Dowiecie się z nowego typu filmików, który zostanie opublikowany już w dniu jutrzejszym, ale prawdopodobnie dość późną porą. Jeszcze muszę kilka rzeczy posprawdzać, ale będzie na pewno filmik poświęcony właśnie temu zdarzeniu. A na kuponie królewskim mamy do wyjęcia aż 4005 dyszek. W lidze typera gramy meczyk Arsenalu z West Hamem. Typujemy dokładny wynik w komentarzach pod tym filmem. Poprawna odpowiedź jest warta 2 punkciki do rankingu Ligi Typera, który jest zaktualizowany i w którym przewodzi w tej chwili Przemek. Ma 104 punkty, na drugim miejscu Paweł Luszczak 91 i Poker na trzecim z 90 punktami. Zapraszam oczywiście do naszych grup VIP-owskich. Mamy je z futbolu amerykańskiego i z piłki nożnej. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. Możesz zostać również wspierającym kanał na poziomie Ekstraklasa i Pierwsza Liga. Co piątek pojawia się specjalny film widoczny tylko dla wspierających, a w nim sporo królewskich kuponów na weekend z różnych dyscyplin. Oczywiście przeważającą dyscypliną jest piłka nożna. Zapraszam do zostania wspierającym kanał. Statystyka serii filmowych przed Wami, a ja, tak jak mówiłem wcześniej, podeślę Wam jeszcze serię hokejową na następny dzień. No i również pracujemy nad filmem o pewniaku tygodnia, który pojawi się prawdopodobnie w dniu jutrzejszym wieczorem, znaczy może powiem dokładniej, we wtorek wieczorem, ponieważ nie wiem, kiedy upublicznię ten właśnie filmik. Tak więc czekajcie na nowy, ciekawy filmik o pewniaku tygodnia. A ja teraz już dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Życzę powodzonka i do usłyszonka w kolejnych filmikach.